Witam Was wszystkich po dłuższej przerwie, nieobecności mojej. Jak pamiętacie, co niektórzy, miałem problem z tymi krzemianami u siebie w akwarium. Postanowiłem to w końcu jakoś rozwiązać w dłuższym okresie czasu i dołożyłem do tego swojego filtra osmozy, który tu widzicie, odwróconej osmozy, jakiś dodatkowy moduł, który się tam nazywa Demi, jakiś tam demin-, to jest demineralizator czy coś takiego, który wypuszcza już z tego filtra wodę praktycznie no bez, bez niczego, czyli tam totalnie ją czyści z wszelkich mikroelementów, bo same te trzy bez tego dodatkowego, o tego, to jest ten dodatkowy właśnie demineralizator, a wcześniej miałem tylko ten podstawowy filtr. Nie usuwał, nie usuwał podobno tych krzemianów właśnie, z którymi ja się borykam. No i teraz tutaj to ma załatwić problem. Dołożyłem sobie jeszcze dwa zbiorniczki, żeby mi ta woda się zbierała, bo tak to lałem sobie do wiaderka i nieraz zapominałem, że tam się zbiera po półtora godzinie, wiaderko się przelewało i jak mi się przypominało, to w garażu było już dosyć mokro. Także teraz mam dwa zbiorniki, nawet jak one się przeleją, to woda idzie do kanału, także nie ma niebezpieczeństwa zalania. No to tak wygląda moja wojna z krzemianami. A tak wygląda po tych kilkunastu, nie wiem, czy może więcej dniach przerwy, który, których wam nic nie opowiedziałem o tym swoim baniaku, no bo chyba nie było o czym. Byłem w tym samym miejscu, tkwiłem z problemem glonów, tych brązowych, jak i tych zielonych. No zielenice dzięki komuś tam. Oczywiście to, że dołożyłem ten dodatkowy moduł do filtra odwróconej osmozy, to też wasza zasługa, bo ktoś mi tam w komentarzach napisał, żebym to zrobił. No i to zrobiłem. Zobaczymy, jak się spisze, ale faktycznie sprawdzałem e, testem tą wodę, to tam nie ma w niej nic, także, także może będzie ok. No ale dopiero raz podmieniłem wodę, tam te czterdzieści parę litrów z tego nowego filterka. Dalej wyłażą mi jakieś brązowe, tutaj widzicie syfy, nie wiem, czy to w końcu jest są te krzemiany, czy brunatnice. No zobaczę po kilku podmiankach, jak to będzie wyglądało.
Tak wygląda to wszystko teraz. Oczywiście podpowiedzieliście mi któryś tam z kolegów, żebym włożył kulkę gliniano-torfową pod tą kryptokorynę. No i jak widać, chyba daje to rezultat, bo zaczęła wyglądać dosyć fajnie. Sagitaria wiadomo, szok. Trawnik feści. Niestety. Od początku miałem problem, żeby ten trawnik mi ładnie zarósł, także na razie jest jak jest. A teraz jestem po podmiance następne czterdzieści pięć litrów wody. Troszkę roślinki delikatnie poprzycinałem. Wyrównałem lobelię, trawnik trochę, tamtą limnofilię sessiflorę. No i tak, aha, i usunąłem trochę walisnerii, bo już takie krzaki się zrobiły, że trzeba tam podgniwać w niektórych miejscach, więc sorry, że trzęsę, ale nie chce mi się uruchamiać statywu dzisiaj. Kręcę z łapy. Także tak moje szkiełko wygląda na dzień dzisiejszy. Jakichś wielkich, szałowych zmian tutaj nie ma. To Alternatea Reineckii Mini to tak jakoś u mnie, nie wiem, nie chce się zadomowić kolejna i wygląda jak wygląda, ale inne rośliny za to dają radę. Mikrozorium zaczyna pięknie pochłaniać korzeń. Nie jest źle. Póki co, jak zaczną mi te brązowe glony znikać, okaże się, że to były krzemiany, to, to będę bardzo zadowolony. Na tą chwilę już połowa wody z akwarium jest z tego nowego demineralizatora, także zbadam koło środy ilość tych S I O dwa w wodzie, zobaczymy, czy spadły mocno. No i jak to się będzie wszystko miało do, do tych brązowych nalotów właśnie tutaj, które pokazywałem wcześniej. No i to na razie tyle. Tak jak mówię. Aha, pokażę wam jeszcze to małe akwarium, bo ono tutaj, <laughs> patrzcie, co tu się dzieje. Nie dość, że pływają dziesiątki małych krewetek, to rośliny też dają radę generalnie. Będę musiał to dzisiaj poprzycinać również. I nic tutaj nie leje. Przypominam, więc można też low-techa pięknie sobie zaplanować. Małe światełko. Wiele przy nim nie robię. Tak naprawdę to akwarium samo się prowadzi. Raz na dwa tygodnie wody połowę zmienię i to tyle. Ale przytnę jakieś krzaczory. Się już robi, tak jak widać. Bajzel.
A krewetki się mnożą. Jest im dobrze. No gupiki to wiadomo. Mnożyłyby się nawet chyba w sedesie. Ostatni rzut oka na moje duże akwarium. No i to tyle, co mogę Wam pokazać na tą chwilę. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia w Waszych filmikach i także może w jakimś moim nowym. Na razie.